Fawo, najsilniejszy gracz plemię S M P, posiadający aż tysiąc serc. Jak większość mówi, nie do zabicia. A może jednak? Serce na plemi zdobywa się zabijając gracza lub wykopując specjalne rudy, które umożliwiają kraftowanie owych serc. Pewnie spytacie, skąd Fawo posiada aż tysiąc serc. Już lecę z odpowiedzią. Fawo posiada postać, która umożliwia mu wchodzenie w ściany, więc bardzo mu to ułatwiło zdobywanie serc. A co gdyby nastraszyć Fawo i pokazać, że jest jeszcze możliwość zabicia go? Siedząc i budując projekt, na serwerze przypadkiem odkryłem lekkiego buga mojej postaci. Pewnie jesteście ciekawi, jaki jest to bug. Już wam pokazuję. Jak mówiłem w poprzednim filmie, na który serdecznie zapraszam, moja postać nie może używać w wodzie innej broni niż trójzębu. Co za tym idzie, mój miecz jest bezużyteczny w wodzie, ale na powierzchni już nie. Przypadkowo krytując randomową osobę, odkryłem, że moja postać umie zadać taki damage, że totem pada na jednego hita. Co za tym idzie, nawet tysiąc serc tutaj nie pomoże. Mój plan był dosyć prosty. Zwabić Fawo do mojej pseudobazy, wejść z nim do wykopanego przeze mnie miejsca i na spokojnie go skrytować i wystraszyć. Jako że ja i Fawo jesteśmy sojusznikami, problemów z tym nie było, od razu się zgodził przylecieć. W dodatku nie był sam, więc mogłem upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Ale poczekajmy jeszcze z Fawo. Na początku pokażę moją tajemniczą umiejętność innym. Pierwszymi na celowniku byli Felt, Tyconek i Dumaj.
Miałem sobie wybrać? Cholera.
Cholera!
Ale no patrz, na przykład, poka-, patrz, y, masz, dam ci zaraz totem, patrz. Zdejmuję ci jeden, weź drugi, na przykład teraz drugi który już nie działa tak samo, i trzeci, i czwarty. Nie, no czwa-, czwarty już działa. <laughs> Seta mu zdjąłem! <laughs> Ej, patrz ci set? Tobie patrz set? <laughs> Ale tobie patrz set, Felt, czy to po prostu zdjąłeś?
Tak.
Tobie patrz set cały? Jak widzieliście, wystarczył jeden hit, by zdjąć totem. No jak się okazało, seta Feltowi. No cóż, lecimy dalej. Następny na celowniku był Zufi, a od razu po nim Bisu. Halo, jesteś u siebie? Zufi, zareagujesz mi na jedną rzecz?
No jestem, a co? No dobra.
No dobra, a ty jesteś... Gdzie jesteś? Na dole? O dobra, widzę chyba.
No na dole, bo do farmy wracam.
Siemano. Siema, siema.
Osimeny.
No ogólnie wiesz, jest taka jedna osoba, która na serwerze ma tysiąc serc, nie?
No znam Pawła, no.
No, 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 no. I wiesz, on tam się mówi, że jest najpotężniejszy i w ogóle, nie?
No, tak gada.
No i wytworzy-, wytworzyłem jedną fajną rzecz, taki zwany Excalibur.
Tak?
Ile masz serduszek teraz?
No dziesięć.
dziesięć i totem masz, tak?
No mam.
No więc, to wie-, wiesz, no istnieją ludzie, e, słabi i silni, nie? No i ja, ja jako postać mam jakąś słabiutką bardziej i wiesz, no.
No są tacy. No ty podwodny jesteś, no to wiadomo.
No, no, no. No ale odkryłem jedną fajną rzecz i...
E! U ciebie popier... Ty mi zdjął... Nie, ty jaja teraz robisz. Ty teraz jaja robisz. Że ty mi dziesięć serc na hita zadajesz. Plus jeszcze totem.
No, <laughs> popcham, co?
<laughs> Zajebisty tej. Dobre to.
Wiesz co teraz się rozpoczyna? Wiesz jaki etap? Wojny. Wojny, wojny.
Morderstwa? Mm, wojny.
Wojny.
No to ja chętnie przyłączę do tego.
No jelo, walimy. Siemanu, musisz zareagować na jedną rzecz. Ile masz totemów?
Tak. Yy, w sumie teraz jeden, bo reszta w Enderchestie, ale ukradli.
O, dobra, a ile masz serduszek?
Enderchest.
czternaście. Co chcesz mnie zabić?
A nie, nie, nie. Ogólnie ja jestem słabą postacią, nie? Jestem typowy wodnik, jedzenie mi spada non stop, mam już dziesięć jedzonka. Szybko tracę serduszka, nie?
No.
Ale jako że ostatnimi czasy dzieje się niefajnie na plemi, odkryłem bardzo fajny mieczek taki jak Excalibur, nie? No i patrz teraz. No i pan Excalibur ci się pozbył totemu i wszystkich serduszek jednym hitem. Jest potężny.
Yy, tak. Yy, siła.
Tak. Tak. Chcesz drugi stracić?
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie, potrzebny mi, potrzebny mi został.
Może, <laughs> może jednak. Dobra, jak już wszystkim pokazałem moją umiejętność, pora przejść do meritum odcinka.
Taka pod górkę.
Flaga Niemiec.
Co?
Pa, weszła chyba flaga Niemiec.
Nie, no ty jesteś daltonistą, nie?
Jak widzicie, pierwszy i drugi cel mojego planu był już realizowany. Musieliśmy tylko dokończyć i przekonać Fawo, by wszedł do wykopanego przeze mnie miejsca.
Mam dziesięć serc, mogę wam streama udostępnić.
No nie wiem, ty mogłeś.
Mogę, mogę wam streama udostępnić, że nic nie mam przy sobie.
Ja... Dobra, władca, nie ma trapa, spokojnie.
Nie ma, bo tu ten. Dobra.
Staj, ten kryształ.
Nie. Nie mam kryształa nawet.